Cześć. Trochę tlenu ze zbiornika upuszczam, bo ciśnienie mi rośnie. A po co ma strzelać przez zawory bezpieczeństwa? Niech sobie w kosmos leci. Jak komuś duszno, to może sobie pooddychać czystym tlenem. <clears throat> Dobra, <clears throat> plan jest na dzisiaj taki. Od rana się biorę, poniedziałek dzisiaj. To tu muszę rozłożyć skrzynię, ściągnąć od podstawy. Te dwa wsporniki odkręcić od tego. Tu nie będę ruszać tych pod silnikiem, bo tu są <clears throat> blaszki popodkładane. To kurczę, później ciężko będzie, tutaj widzę zresztą też, ale no to to jakoś tutaj muszę ten pościągać, pomyć jeszcze w benzynie czy w nitro i do tego. Tu patrzę, to pęknięte? Nie, to jest od wewnątrz spawane. <clears throat> To do, do piaskowania pójdzie cała podstawa skrzynia, na razie zostanie, bo skrzynię jeszcze będę, znaczy pewnie nie będę rozbierać z całej z przekładni, ale no posprawdzać muszę tam uszczelnienia, bo to takie zacieknięte było wszystko, że ten to pójdzie do piaskowania, to pójdzie do piaskowania. Chciałem pierwsze tutaj rozbierać, ła, to ciężkie, rozkręcać, ale mówię, kurczę, tego nie będę ruszać tutaj, tego stolika teowego, bo to taki jest zrobiony z tego, z płaskowników. Wszystko naraz wypiaskuję. To później będzie do mycia szło. Gorąca woda i chemia, żeby to było odtłuszczone i dopiero później będę albo szlifować, albo piaskować. Prawdopodobnie będzie szlifowane. W garażu jeszcze mam takiej drobnicy trochę. Koszula, koszula się podarła Pawłowi, ale to nic. Idziemy do garażu. No, tutaj mamy tak. <clears throat> Tabelka jest prawie na gotowo, tamte zakamarki, zakamarki strugarki. Trzeba jeszcze skrobakiem czy papierem poczyścić, wydrzeć tą starą powłokę i wtedy już będzie do malowania. A tutaj te dwa cięgła, yy, tutaj te blachy, korbka, korbka, nie wiem czy w ogóle malować, czy ją tylko odbić. Znaczy nie, no malować to nie będę, to tak się zastanawiam, czy to nie wypolerować. Polerka jest podłączona. I co? No i to chyba tylko by było korbka. Śruby to zostaną takie jakie są. Raz, dwa, trzy, cztery elementy. No tam pokrętło jeszcze jest. O.
To oczywiście przed piaskowaniem musi być wszystko odtłuszczone. Nie wolno, nie wolno piaskować takiego tego tłustego, bo to tylko ten smar, czy tam zanieczyszczenia takie tłuste się poroznosi po całym materiale, co jest piaskowane, i to wtedy problem jest yy, z malowaniem, przygotowaniem do malowania, że przed piaskowaniem pierwsze to jest właśnie mycie. No, takie coś to też może wypiaskuję, chociaż nie wiem, czy to piaskować. No później zobaczę, tutaj prawdopodobnie jeszcze tą tulejkę zrobię, bo jest luz, a już jak mam tyle rozebrane, widać to tam widać. No to zrobię. O, widzicie? Brudne, a było myte myjką, ale nie z każdej strony myjką można dojechać. Dobra, to się szykuje, tamto porozkręcam. To już będzie, mówię, albo w benzynie ekstrakcyjnej myte, albo w nitro. I co? No i do pracy. Na razie. No i dobra, startujemy. Drzwi tylko zamknę, żeby to nie hałasowało tutaj. O. Pierwsze chyba skrzynię spróbuję. O, gdzie to tu kurde? Ja pierdzielę. Czy tutaj dojdę w ogóle tym tak? Kurde, od tej strony nie dojdę. No dobra, będziemy ręcznie jechać. Tutaj jest też blacha podłożona. Ktoś się natrudził, żeby to wyosiować skrzynię z silnikiem. Ale było to dobrze zrobione, bo widać po tych gumach tutaj na sprzęgle kłowym, że nie było jakieś przekoszone, tylko wszystko w dobrą stronę <clears throat> poustawiane, tak jak powinno być. Dobra, to mamy to skrzynię. Aha, tutaj widzicie leci. Gdzieś leci olej. No i dlatego, a to pewnie skorka, bo on tutaj, dobra, na matę postawię. O Kurczę. Ja pierdzielę. Dobra, i teraz tak, ja sobie muszę tutaj zrobić zaraz zdjęcie, jak te blachy tutaj przychodzą. Tylko czy ta była na środku, leżała? Tak. Ona tu była, o. Dobra. Bo to jest później zgadywanka, jak to było. A tak to chyba będzie widać. No dobra. <clears throat> Jeszcze czymś bym sobie mógł zaznaczyć, kurczę, tu nie mam rysika żadnego już. A dobra. Która jest, no to też nie wiem, czy ona równej grubości. Takich ubabranych nie będę, to będzie silnik S. No co chcesz? Śruba, śruba się boi wyjść na dwór, bo ten tlen tam syczy. A tu będzie paski. Dobra, to już mam. Cześć, śrubka. I dobra, i teraz to na razie na bok. A niech będzie tu koło skrzyni. <clears throat> Dobra, i teraz mogę to z podstawy tu odkręcić te wsporniki. O, może tak niech to stoi. Aha, wsporniki też bym mógł sobie jakoś to poznaczyć, który gdzie. Dobra, odkręcę to później, popunktuję.
Mógłbym to w całości piaskować, no ale kurde, to i tak pancerna ta płyta jest. To po co sobie jeszcze wagę dodawać, jak to te kątowniki to też są chyba tutaj dobrze dziesiątka. Że kurde, trochę to odciążyć muszę do pracy. No właśnie. No i to jest, mówię jeszcze, pomimo że tak było myjką myte, to jeszcze między blachą a tym, zobaczcie ile tego oleju tutaj, kurczę, na tego tłuste wszystko usmarowane. <clears throat> Dobra, z tym się już do piaskarki wpakuję po myciu. No to trzeba i tak się teraz na tego do mycia z tym zabrać.
No i dobra. To tutaj jest dwa razy umyte. To jeszcze sobie muszę tutaj postawić, tylko zmienię sobie na czysty ten w bańce. Umywadło. Tu gdzieś kurde jakieś, nie widzę, naćpane szerszenie mi tu ciągle latają, ale one biorą na gniazdo tutaj z tej zrębki, coś sobie tam skubią. Idę zobaczyć, co jeszcze z tej drobnicy, bo już jak się tutaj rozstawiłem z tym myciem. Tak jest, o, kratka, ociekacz pod spodem idzie w trociny, w tą zrębkę, później z powrotem na kupę i będzie dobrze. Dobra. Piaskarka zasypana nowym polgritem. Yy, nie pamiętam teraz, zero przecinek dwa do jeden przecinek cztery albo zero przecinek cztery do jeden przecinek cztery gradacja. Tutaj już pojedyncze klamoty wsadziłem. Nie pakuję, można by tu pewnie, że więcej wsadzić na jeden wsad, ale to później ciężko tutaj się kurczę obrócić. Mówię, obrotnica ciągle z przyczepy nie wycięta, żeby tutaj sobie stół obrotowy zrobić. A tam taką fajną małą mam. No i dobra, kamerę gdzieś zobaczę przez szybę na ten postawię, może coś się uda nagrać. No to startuję.
No dobra, niech to się trochę tam odpyli, wyciąg chodzi i wyciągam następną porcję, ładuję.